No dobra, wyjdą dwa filmiki, niech tak będzie. Eee, ta praca spotowa. Podniosłem, uniosłem maszynę. W zasadzie wyłączyłem ją awaryjnie. Więc wyświetliło emergency stop. Teraz trzeba wcisnąć przycisk OK, wpisać kod PIN. Tutaj zmieniłem specjalnie, żebyście mieli jak to wygląda. Domek to jedynka, strzałka w górę dwójka, strzałka w dół trójka, przycisk OK, czwóreczka. No i standby. I teraz wciskamy przycisk OK. Jest tutaj spot mode u góry. Dajemy spot mode. OK. Zamykamy klapkę. I ona teraz będzie w tym trybie obkaszać około metra.
No i tak sobie kosi, zataczając kolejne coraz szersze i coraz szersze kręgi, aż w końcu za chwilę przejdzie do klasycznego koszenia. No i poszła do granicy, do przewodu ograniczającego. Jak widzicie, co jakiś czas jakby się wyłącza, jakby, nie wiem, coś sobie badała, nie wiadomo co, i podejmuje dalsze koszenie.
No dobrze, a teraz koszenie tryb spot, mo-, spot mode, ale przy granicy. Może tu w cieniu bardziej. Mamy tutaj granicę gdzieś. Dobrze, może być. Niech będzie. Ok. Spot mode. Zamknąć klapkę, proszę bardzo. Ponownie wykonuję coraz wiersz, coraz szersze i szersze i szersze kręgi, obracając się przeciwnie yy, do wskazówek zegara, czyli w lewą stronę. Czyżbym za daleko od granicy postawił.
Nie chcę najechać. Chyba ją troszeczkę za daleko postawiłem. Tak jest, za daleko ją postawiłem. Ojejku. Sorki. Przesuniemy ją tu bliżej. O. Okej. Spot mode. Zamykamy. Teraz ją bardzo bliziutko postawiłem. Może teraz na pewno złapię.
E, jeszcze. Jeszcze nie złapała, no. Może teraz. Kurde. Jest. Złapała. Odwróci się w drugą stronę. Ja tu Wam jeszcze pokażę, jak to wraca do stacji. Continue work nie. Naciskamy domek. Przytrzymujemy. Zamykamy klapeczkę. I powraca sobie do stacji. Pach.
Oczywiście w trybie powrotu do stacji już nie kosi, tak? Przerywa koszenie i po prostu sobie wraca do stacji. Stuknęła o krawężniczek. <clears throat> Jak widzicie, nie jest to takie zawsze po prostej linii, czasem meandruje. Nie mam trawnika równego jak stół. Jest. <clears throat> Zaświeciła się. No i dobrze. Teraz kilka rzeczy z ustawień może. Nie. Tylko postaram się złapać. Jakieś śmigłowce mi tu latają. Teraz tak, przycisk OK. To już znany Wam już przed chwilą Spot Mode. Następny OK. To są te mm, tryby dzienne, tak? Tutaj ja tak ustawiłem na szybko tak zwany tryb wszystkie, tak? Jakby w tym trybie all. To jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Jak tutaj ustawicie w tym trybie, to macie przez cały tydzień to samo. Tutaj tak zrobiłem, żeby sprawdzić, czy to wraca do stacji, ładuje i później znowu podejmuje pracę. No ale oczywiście jak to skasujecie, to tutaj Kolejne, no tutaj wiadomo, że w tej chwili jest jeden tryb dla wszystkich dni tygodnia, ale tutaj możecie sobie ustawiać każdy swój. Dobra, dalej. Strefy. No tutaj mamy do wyboru jeszcze takich pięć stref, gdzie podobno mm, dojeżdża na ten odcinek i tam wykonuje koszenie. Ale hmm, jak to wygląda, jakoś mi się nie sprawdza, nie wiem, nie mam pojęcia, jak to ewentualnie roz, jeszcze rozkminić, więc na razie sobie tu darujemy. Za wiele Wam o tym nie powiem. O, ustawienia, work time. Więc jakoś tak złapać. No to wiadomo, że tutaj ustawiamy. Teraz jest lepiej. Tak. Wiadomo, tutaj ustawiamy ten czas na jakby pracy. Wracamy. No tu jest ten tryb deszczowy. Tak. Dezaktywowany, aktywowany. O, wróć. O, tutaj są właśnie. Ja tutaj sobie ustawiłem, że start chyba to jest maksymalnie po stu dwudziestu minutach, czyli po dwóch godzinach od deszczu. Jak spadnie deszcz i wróci do stacji ładującej, to po dwóch godzinach ma ewentualnie podjąć pracę. No i tutaj jest ta kompensacja. I tutaj można to odhaczyć. Tak, nie wiem, czy to widać. Teraz nie wiem, czy ta kompensacja to powinna być odhaczona, czy zahaczona, nie wiem. No i wracamy. Aha, no i dobrze. Później mamy, no, data, czas, zmiana pinu, no ten duży wybór języków, od angielskiego po niemiecki, no informacje, yy, tak, o błędach, o pracy. Dobrze. No i przywrócenie ustawień fakt-, y, fabrycznych.
Work time, dobrze. I tutaj coś mamy jeszcze. A, no i już jest z powrotem. Wracamy do tego spot mode. No dobrze. Jak widać, przykurzona, pracuje. Zbiera się tu i kurz, i urobek czasem się tu potrafi zebrać, ścięta trawa. Także tak to wygląda. Czasem potrafi źle najechać na tą stację i wyświetla się komunikat, żeby poprawić. Ja może mam tutaj tak delikatnie po skosie, więc może ona tak super dobrze nie dojeżdża. W sensie nie najeżdża może za, za dobrze na tą stację. I od czasu do czasu pojawia się komunikat, żeby poprawić stację ładującą. A wystarczy tutaj po prostu delikatnie przesunąć, wziąć, przesunąć albo wyciągnąć i wsunąć z powrotem. Ja na razie to tak zostawię, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Czy to będzie się powtarzać? Jak się będzie powtarzać, to będę coś kombinował. Teraz tak, dlaczego, że tak powiem, ustawiłem sobie tą stację tak? No bo tak też nie wiedziałem, jak ją ustawić. Zostawiłem sobie tutaj w drugą stronę trochę miejsca, dobre dwa i pół metra, żeby w razie czego można było tą stację odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni i będzie pracowała w drugą stronę jakby, tak? No. Także nie wiem, to tyle. Chyba ta druga część lekko dłuższa wyszła nawet, może mniej ciekawa, a może i dobrze, że wyszło na dwa. To tyle, dziękuję, do usłyszenia.